Coś nowego się znowu zjawiło i coś nowego musimy przetestować all together. Insta trzysta sześćdziesiąt wjechała testówka od Insta trzysta sześćdziesiąt, dystrybutora polskiego. Już nagrywam tą kamerą. Teraz jest tutaj zamontowana, możecie sobie ją zobaczyć w okularach i zobaczycie ją pewnie na takim kompletnym, kompletnym, kompletnej recenzji na Test Hubie, a dzisiaj sobie nią ponagrywam, żebyśmy mieli baczenie, jak, jak ona nagrywa vlogi. Po prostu nie mam tu żadnego oświetlenia i to jest zawsze mój ciemny zakątek. Nagrywam samą kamerą z wbudowanym mikrofonem i tu zawsze było ciemno i tu zawsze było niedoświetlone i zawsze musiałem odpalać te Jupitery, żeby mnie było widać, a tutaj bez włączonych Jupiterów mnie widać. Ultra szeroki kąt i naprawdę, patrzcie, no wszystko, wszystko widać, co się dzieje za mną. Widać te oświetlenia. Tutaj naprawdę jest ten zakątek ciemny. Jeszcze jak doładowałem te lamele, które są tu za mną, to one już zupełnie pociemniły ten zakątek i zawsze tutaj jestem. O, jaki szeroki kąt. Ja pierdzielę. Jakie ciekawe ujęcia można robić. Lubię szeroki kąt. Niektóre kamery sportowe, które niby są z szerokim kątem, to się okazują, że ten szeroki kąt nie jest aż taki szeroki. Ale tu, kurnia, no to jest na wyciągnięcie, na krótko, na krótkie wyciągnięcie ręki. Tyle, dwadzieścia pięć centymetrów mam kamerę od twarzy. Tak więc to jest fajne. <clears throat> Czekajcie, przejdę jeszcze przez tutaj super ciemne zakątki i zobaczymy, jak będzie działała stabilizacja. No i oczywiście słuchacie, czy mnie słychać tak samo dobrze, jak było mnie słychać zawsze, czy coś jest nie tak, bo no audio już teraz jest must have w tych kamerach. No i teraz takie było, wiecie, ujęcie selfie z chodzeniem i tutaj można zobaczyć, jak będzie sobie stabilizacja dawała radę. Taka sytuacja, kobyłki wjechały za sześćdziesiąt dziewięć złotych z Lidla od osiemdziesięciu do stu trzydziestu centymetrów. Jak widzicie, są tu takie blokady, które powodują to, że sobie możecie taką kobyłeczkę wysunąć i to był mój problem przy robieniu lameli, przy cięciu profili, które tam leżą, bo miałem inną wysokość stołu i piły niż tych rzeczy, które tu kładłem. Tak więc postanowiłem skorzystać i za sześćdziesiąt dziewięć złotych to wydaje mi się, że warto. Dwie sztuki takie nabyłem drogą kupna. sześć kilogramów oczywiście składane, tu mają takie zawleczki, tutaj mają specjalne blokady, jak widzicie są otwory powiercone i na takie wysokości można sobie to urządzenie podnosić, ewentualnie można sobie wiercić swoją dziurę, jak Wam coś tam wyjątkowo będzie potrzeba do Waszego zastosowania. Przychodzą w takim pudełku, bo kupiłem to normalnie w internecie, sześć kilo takie pudełko waży, także czujecie. Przyszły dwie złączone to dwanaście kilo, mówię kurnia, za sześćdziesiąt dziewięć razy dwa to nawet sam metal robi robotę. Tak więc Wydaje mi się, że w miarę spoko. Jedyną rzeczą, jaką ja bym tutaj wymienił, to przede wszystkim te śruby, które są śrubami, które wymagają, wiecie, śrubokręta, wkrętaka, żeby je wkręcić. Wolałbym, żeby to była normalnie taka głowa jak tu, żeby sobie zastosować. Tutaj też były takie śruby, które też wymagały właśnie wkrętaka. A tu już jak żeśmy montowali, to były śruby, że z dwóch stron używałem klucza. I wolałbym szczerze takie rozwiązanie niż używanie śrubokręta, bo mam wrażenie, że śrubokrętem aż tak dobrze nie jestem w stanie tego e, przykręcić. Bardzo szeroki kąt jest tutaj tej kamery, jak widzę. I to mi się podoba najbardziej, bo chyba nigdy nie miałem, o, oprócz oczywiście trzysta sześćdziesiąt, no bo ona tak by też szeroko brała. Tak więc jak widzicie, ja tutaj zamontowałem ją. To, ten sposób montażu, nie mam generalnie do tego odpowiedniej przejściówki i uchwytu, żeby to za, za, zamontować zgrabnie. Tak więc jest to zamontowane trochę niezgrabnie, ale mam nadzieję, że to niezgrabne montowanie też jakoś wyjdzie. Tak więc klasyczne ujęcie u szafy z samochodu, z innego miejsca, bo naprawdę mam blisko tą kamerę, dotykam ją teraz palcem, słuchajcie, mam rękę na kierownicy, a dotykam ją palcem, <laughs> tak więc ta szerokość kąta jest nieprawdopodobna, tylko z racji swojego rozmiaru rozłożonego ekranu, bo akurat rozłożyłem ekran, zajmuje mi tu dużo, jeśli chodzi o pole widzenia, ale u mnie jest sytuacja taka, że w samochodzie jest ta szyba dość płaska i dość blisko zamontowana kierowcy, tak więc jakbym gdzieś tam na dole zamontował, no to może by to wyglądało nieco inaczej. Tak więc tak też można. Takie klasyczne ujęcie jeszcze tutaj u mnie z samochodu. Jak to wygląda? Zawsze Wam coś pokazuję przy pomocy tej kamery, którą znacie na co dzień. Teraz używam tej. Też mi się wydaje, że jest znacznie szersze pole widzenia i widać więcej, więcej, więcej przestrzeni, czy więcej szczegółów i detali. To mi jest trudno powiedzieć, ale na pewno przestrzeni widać więcej. Tak więc włączamy się klasycznie do ruchu w taki sposób. Tutaj jest ekstremalny, ale pan przede mną się wykazał tym, że wjechał i dojechał do końca pasa, bo czasami jest tak, że ktoś tu wjedzie, stanie i już żaden samochód tutaj na to miejsce wjechać nie może, a tam jeszcze kawałek jest miejsca, że dwa, trzy samochody, tam widzę, że jeszcze kawałek mógłby dojechać. Tutaj teraz mi się wybiera format cztery na trzy, tak żeby mógł sobie ewentualnie wykrajać, bo widzę, że to w poziomym wchodzi elegancko. Widzę, co jest mniej więcej w pionowym, bo w poziomym już tych gratów nie widzicie. O, teraz no być może widzicie. A ekran przydatny przy takich akcjach, jeśli chodzi o wybranie. Akurat dzisiaj oczywiście nie wieje, jak zazwyczaj chcą te parasolki odlecieć do ciepłych krajów, to dzisiaj zupełnie nie. E, oczywiście co? Siedzą na czosy. No tak się jakoś do, od nich uzależniłem, że za każdym razem jak jestem w K F C obiadowo, bo oczywiście na fast foodową dietę wam nie wrzucam pięćdziesiąty raz z kolei, że jestem w K F C Mam grandera. Kupiłem sobie dwa no czoski, bo to chyba by było bez sensu zupełnie. Ale tak właśnie mam. Ale dzisiaj w ramach, że testujemy nową kamerę vlogową, jest ten tryb taki, że można i w poziomie, i w pionie potem wykrajać. Szkoda, że on nie tworzy dwóch plików od razu, bo to by był killer feature, żeby tworzył dwa od razu pliki. Jeden pionowy, drugi poziomy i już nie musicie żadnej obróbki mieć. Tylko jeden możecie użyć sobie w YouTubie, drugi możecie sobie użyć no, choćby w TikToku. Patrzę opcję, jeśli chodzi o gniazdka na przedłużacz, bo by mi się coś tutaj przydało. Takie znalazłem oto wynalazki za... O, tutaj palec mi wchodzi w kadr. Też się trzeba tego nauczyć, żeby nie zastawiać palcem przy takim szerokim kącie. Po dyszce, po dziewięć dziewięćdziesiąt. Wyglądają w miarę solidnie, ale zweryfikuję to w chałupie, czy to się nadaje, bo solidne wtyczki już znalazłem i wam zawsze je rekomenduję, a jeszcze szukałem takich solidnych gniazd na, na właśnie przewód. To też wydaje mi się, że to może być ok, przynajmniej tak wstępnie. Jedna opcja to jest to, że w tych e, dziurkach, gdzie wtyczka wchodzi, nie ma tych śmierdzących zatyczek, które się tam przesuwają, wiecie. Dopiero jak naciśniecie wtyczką i to jest zawsze problem, żeby się z tą wtyczką wbić, tak więc specjalnie patrzyłem na coś takiego. Akurat ta klapa to mimo, że nie jest do czegoś potrzebna, to można ją uciąć zawsze, ale tu mam nadzieję, że to widać, że wtyczka sobie swobodnie wejdzie do takiej, do takiego gniazda. I te wtyczki P S B Mrówka. Tutaj obok <clears throat> jadalni K F C-owej. I tutaj sobie to właśnie nabyłem drogą kupna. Ale szeroki kąt, naprawdę, kurnia. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało na pełnym ekranie, bo na razie cały czas patrzę tylko i wyłącznie przez wizjer kamery. Nie, nie, na, nie przywykłem, ale patrzcie, no kurnia, no kąt jest bardzo szeroki. Jak tu tak patrzę na zewnątrz. Ja przede wszystkim to, czego nie lubią wszyscy profesjonaliści i filmowcy, to tu są te zniekształcenia. Widzicie, że słup, który tu będzie stał, zaraz jak będziemy jechali, to on w ramach tego, żeby jest ta wyoblona kamera, to się zaraz pognie. O, widzicie, zgiął się, nie? I żaden profesjonalista to nie lubi, że coś, coś się tutaj pognie, coś się tutaj jest inaczej niż w rzeczywistości, że się będą wyginały, nie wiem, słupki od znaków czy jakieś inne rzeczy. Ale <laughs> mi się to podoba, jakoś tak przyzwyczaiłem się, bo no kurnie, piętnaście lat kręcę tym, tymi kamerami z rybim okiem. Do tego się przyzwyczaiłem, że, że tak to jest i mnie to pasuje. Też ciekaw jestem, czy będę jakoś jak teraz z ręki sobie kręcę bez żadnego statywiku, to czy będę tą kamerą smerał ten mikrofon, czy, czy, czy bez smerania się obejdzie. Ale ten kąt szeroki teraz z wysokości mojej, mojej twarzy jest nagrywane. Tak więc ciekaw jestem, czy no na pewno szerzej widzi ta kamera niż ja swoimi oczami. Taki tutaj jeszcze test zewnętrzny, zobaczmy. Jak odejdę, to niestety wtedy może okazać się, że ten mikrofon, który jest w kamerze wbudowany, to nie do końca. Jakby był jakiś super, mega wielki wiatr, akurat znowu nie ma. To też mogłoby być to nie okej, ale możemy podłączyć mikrofon bezprzewodowy. I teraz widzicie tutaj u mnie przypięty taki, teraz po tej fryzurce go drapę, mikrofon. I jakbyście chcieli nagrywać coś więcej. Cytryna, czy ty pojadłaś dziś? Czy nie pojadłaś? Chcesz sobie iść do cienia? Proszę, otwieram. Wejdź sobie. Dzisiaj upał. No to już przy takich akcjach, no to e, przydaje się mikrofon właśnie taki bezprzewodowy. Jak powiedziałem, Insta trzysta sześćdziesiąt ma taki, ale nie widziałem, żeby był u nas dostępny, bym go nabył drogą kupna, żeby przetestować. Ale mam D J I-owy taki malutki mic i on też się łączy i z X pięć, i z tą kamerą. Widzę, że teraz jest taki face recognition i on za moją twarzą podąża. Poprzednio miałem włączone nagrywanie dwutorowe, czyli że się nagrywało i z mikrofonów wbudowanych w urządzenie i z tego mikrofonu bluetoothowego, a teraz mam włączony tylko i wyłącznie mikrofon bluetoothowy i z niego jest dźwięk pobierany. Oczywiście jak się odwrócę i będę szedł daleko, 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 to na pewno będą jakieś przerwy w nagrywaniu, ale myślę, że tego typu odległości to już są maksymalne, które będziemy potrzebowali, bo potem stajemy się tacy malutcy jak mróweczka. Szeroki kącik, ja z kontuarka. Zobaczymy sobie to, jak to wygląda faktycznie, czy to jest takie super fajne, czy tylko na pierwszy rzut oka wydawało się, że będzie, będzie spoko, a jak już rozkręcimy, to będzie mniej spoko. O. Tutaj wychodzi tylko ten element, do którego będziemy to wkręcali. No powiem tak, wstępnie do tej wtyczki jakichś zastrzeżeń większych nie mam. No to jest takie gumowane, miękkie, czyli jak upadnie, to nie popęka albo czegoś nie, nie, nie uszkodzi. Te wkręty i te śruby, no w miarę tu mogłyby być deczko grubsze, nie? Ale myślę, że nie ma problemu. Stosujcie sobie tulejki, nie? Jakbyście montowali tu jakieś linki, bo to tyle, jak się linkę wkręci w coś takiego, to, to jest potem lipa. Tak więc tulejka najpierw. I myślę, że Za dychę spoko. Czy jestem gdzieś tam w internecie, czy nie będzie taniej niż w mrówce. Taką teraz testujemy. Teraz, o widzisz? Tutaj z ekranem takim dużym. I możemy zobaczyć, jak nagrywa ten. O, tu ciemno jest. No lepiej widać na kamerze niż oczami. Oczy...
No.
No oczami jest...
Tak, lepiej widać.
Oczami jest ciemniej niż, niż na kamerze, nie? Tu jest jaśniej.
W rzeczywistości jest ciemniej.
No. Aż ciekawy jestem, jak będzie wyglądał taki ogromny sklep, którego końca nie widać w takim szerokim kącie. Nieprawdopodobnie ile tu tego całego badziewia jest. I czy jak będą bliższe, jak będzie z ostrością. No i oczywiście stabilizacja cały czas jest pytaniem, aczkolwiek już przy dzisiejszych możliwościach to stabilizacja zazwyczaj wygląda lepiej niż dobrze. Można by dorobić na krupówkach delikatnie do pensji.
Właśnie. Bo mam spodnie podarte.
Jeszcze jakbyś z tego miała swoje dresy w paski, to Europa Wschodnia.
Przypominam, że mam spodnie podarte i ktoś tam ostatnio zbierał na te spodnie.
A.
Gdzie spodnie? Nadal są podarte.
Nie, wpła- nie, nie dotarła żadna wpłata na spodnie, żebyś miała niepodarte, nie.
Nie.
Ale na garsonkę do samolotu to już się kilka lat zbiera i co? I nic nie ma.
No fajne, ale nie mam miejsca w szafie.
Fajne?
No?
Nie, jest teraz specjalny tryb rozciągliwości. To wiesz, jakie masz nogi długie?
Tak?
No. Co najmniej.
To jeszcze byś mi wychudził.
Nie no, są dobre, nic tu się nie trzeba wychudzać.
Ale nie wiem, czy dwie stówki to...
Możemy zobaczyć teraz, jak wygląda linear, czyli szerokość kąta. A może nawet postawię tę kamerę tu. O, linearna. Muszę zatrzymać i przełączymy na ultra szerokokątny. To jest ultra szerokokątny ze zniekształceniami, bo ten liniowy bardziej jest podprostowany. Teraz już wychodzimy, ale jest całkowita już ciemno za, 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 za oknem, nazwijmy to. I patrzę, jak się to nagrywa. To teraz mam włączone pięćdziesiąt klatek na sekundę, żeby był tryb takiej pracy z ciemnym, w ciemnym, z ciemnej scenerii trzeba włączyć dwadzieścia pięć. To przełączę i od teraz będę kręcił w dwudziestu pięciu klatkach na sekundę, żeby podobno było jaśnie. Dobra, teraz jest dwadzieścia pięć klatek. I zobaczymy, jak będzie wyglądało, jak wyglądał będzie ruch. No na pewno nie tak atrakcyjnie jak w pięćdziesięciu, no ale potrzebujemy o połowę mniej czasu do ściągnięcia e, danych z pikseli. Tak więc zawsze w nocy, jakbyście mieli problem albo jakieś urządzenie, które sobie nie daje rady, nie no, tu wygląda to dużo lepiej niż oczami. To przełączajcie sobie na niższy, na niższy klatkaż, żeby, żeby więcej światła można było zebrać z piksela.
Już jest. Nakupowane znowu się w tych szafach nie mieści. Zobaczymy, jak będzie teraz to wyglądało w nocy. Jak się wyjedzie. Kurnia, ale... Gdzie jestem, czy to też będzie tak podczas edycji na ekranie? Czy trzeba będzie coś jeszcze pokombinować? Czy będzie tak jasno? No bo tutaj niebo na... Patrz, jakie tutaj jest niebieskie niebo, jaka ta trawa zielona i wszystko.
Mhm.
Nieprawdopodobne.
Mhm. Jakąś.
Padliną, no. Tutaj idę w taki ciemny zaułek, gdzie nie ma... Jest tam tylko na końcu jedna żarówka. To te kosze przez pryzmat kamery widzę lepiej niż widzę oczami. Zobacz, jak ciekawie to wygląda. Patrz jak. Wydaje ci się, że jest tak ciemno, patrz, na tej kamerze wygląda, że wszędzie jest jeszcze tak widno. Patrz, jak niebo wygląda na niebieskie.
No, trochę przekłamuję, nie?
Taką ma czułość.
Idziemy tam, gdzie?
Aha, chodź, zrobimy sobie takie kółko, zobaczymy. Chciałbym jakieś takie super ciemne miejsce, to tam zrobimy jeszcze test. Kawałek spaceru w ciemnych uliczkach Barcelony.
O, może Wojciecha będzie się ciemno.
Nie, ja myślę, że to najprędzej to zrobię gdzieś na wsi. No tutaj, o, tu jest super ciemno. Tu nie ma żadnych świateł. To możemy sobie przejść. Chociaż dzisiaj jest chyba jaka, jakaś pełnia czy coś. Bo niby słońce zaszło czterdzieści minut temu. A nie jest tak, że kompletnie nic nie widzę. Ale to użyteczny jest obraz. Według mnie przynajmniej. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy to będzie już podczas edycji, będzie na dużym ekranie. Patrz, no nawet kolorystyka muru jest wychwytywana przez tę kamerę. Widzisz, że ceglana?
Aha, no.
To tak jak mówię, no biorę pod uwagę, że to jest z tego małego wbudowanego ekraniku, a wy możecie ocenić, jak działa stabilizacja w takich trudnych warunkach. Tutaj na przykład oczami to już nie widzimy, że to są zielone krzaki, a na ekraniku chociaż trochę widać. Widać całe te, widzisz, pomalowane. Zimno?
Nie.
Czemu się trzęsiesz?
Wzruszyłam się tym <laughs> obrazem.
Dobra, to jest jeszcze taka sceneria testowa. Coś nowego, jak żeśmy przejeżdżali, to żeśmy zauważyli, że tutaj w Kielcach jest taki plac. Nie wiem, jak on się nazywa, czy plac Świętego Wojciecha, czy inaczej. I to dorzucili właśnie takie elementy. Przejeżdżają lokalni gangsterzy. <laughs> Je. Tupac właśnie tu jechał, Leroy. <laughs> I zrobię teraz opcję, że idziemy teraz na dwadzieścia pięć klatek na sekundę i przejdę na pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy coś się w ogóle zmieni. Dobra, i teraz zarzucone jest pięćdziesiąt klatek na sekundę. To można porównać te dwa obrazy, czy będzie ciemniej, gorzej, lepiej. I też tak panoramuję, jak panoramowałem poprzednio.
Proszę Państwa, tak to wygląda. Wszyscy chcą tu sobie światełko nagrać. O, tu aż za jasno jest. Co to jest? A, maska ma taki wystawiony. No tutaj u nas jest magistrat, urząd, urząd miejski. I tu pod tym urzędem miejskim są takie przybytki, gdzie można sobie milutko spędzić czas na powietrzu. Chociaż kiedyś tu na środku była piękna fontanna. I też by tej fontannie się tutaj nic nie działo, jakby była w środku, bo i tak jest pusto. A tak tam mamy betonowy plac. I tak wyglądają ujęcia e, w nocy.
A reszta nie ma takiego
No bo tu ładny bar zrobili. Zobacz, jak to wygląda ładnie.
No.
No. Tylko się tu nachlać. Tu już taki ultimate, jeśli chodzi o ciemność, bo u siebie na wsi jestem, to tutaj widzicie, że nie ma żadnego światła i to jest w pięćdziesięciu klatkach. A zaraz zobaczę, czy nam się w dwudziestu pięciu coś rozświetli. No na tym małym ekraniku to nie widzę jakiejś różnicy powalającej, że jest lepiej lub gorzej. Mogę jeszcze sobie wyciągnąć telefon i na przykład wyłączyć te światła. I teraz już jest totalna ciemność. No i faktycznie tutaj to taka totalna ciemność jest. Za rogiem powinny się zapalić jakieś światła dodatkowe. Ciach. A, tu się kolejne, kolejne lidlowe do wymiany się spaliło. Te widzę inne nawet działają. I tu jak się przejdzie, łączy się kolejne, no to już takie oświetlenie całkiem spoko na tarasie wygląda. O, i można też zobaczyć, co się w chałupie dzieje. Nie, no z tym y, specjalnie testuję tak trochę więcej, jeśli chodzi o to słabe oświetlenie. Dobra, pójdę jeszcze z tamtej strony, bo tam nie ma żadnych też świateł, tylko te krótkie. To też tutaj widzę dużo lepiej w momencie, kiedy niż widzę oczami, bo oczami już tej zieleni na, na, na drzewkach nie rozpoznaję, a tu ta zieleń jest no, dobrze widziana, przynajmniej na tym ekranie, który jest w kamerę wmontowany. Dobra, chyba to na tyle testów. Proszę w komentarzach napisać, czy jest dobrze, czy jest niedobrze, e, czy jest lepiej, czy jest gorzej, czy jest tak jak Sony, czy to jest jednak petarda inna. Bardzo mi podoba się ten szeroki kąt. To jest w takim moim stylu.